To już 2 grudnia 2019 roku. Przyspieszamy, jeśli chodzi o końcówkę roku. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Clubu. Piotr z tej strony się kłania. Nowy miesiąc, nowy tydzień i końcówka kwartału. Z perspektywy kalendarza bardzo ciekawie tydzień się zapowiada. Za nami już według mnie pięknie podrasowane dane z Chin. <laughs> Po prostu jak zobaczyłem, to zastanawiałem się, czy to żart, czy to prima aprilis, czy co, natomiast no nijak nie pasowało mi to z perspektywy kalendarza. Jak weźmiemy do tego z Australii dane, które słabo wyglądają, jak weźmiemy do tego spadek eksportu, jeśli chodzi o Koreę, no to śmiechu warte, no ale to wygląda na to, że ta wojna handlowa ze Stanami Zjednoczonymi daje się bardzo mocno Chińczykom we znaki i znaczy to jest pewnie, że odrobinę spiskowa teoria dziejów, natomiast <laughs> chińskie PMI, które tutaj czy w weekend, czy teraz w nocy się pojawiły, według mnie w cudzysłowie są pięknie, pięknie wydrukowane. Co poza tym przed nami dzisiaj w Europie i w Stanach Zjednoczonych PMI będzie dominował, a jutro sesja azjatycka, stopy procentowe, jeśli chodzi o australijski bank centralny. Środa znowu PMI, tylko tym razem dla usług, plus kanadyjski bank centralny. A czwartek, na co warto zwrócić uwagę, kwestia OPEC-u, całodniowe spotkanie. I w piątek również OPEC, a mówię o tym z perspektywy ostatniego zachowania się cen ropy, w piątek bodajże. No i oczywiście tydzień podsumujemy, przepraszam, tydzień podsumujemy payrollsami. Tak wygląda napięty początek tygodnia, początek miesiąca, jeśli chodzi o grudzień. Natomiast z perspektywy wykresów chciałbym spojrzeć na euro-dolara, gdzie zmienność jest na historycznych minimach. A w piątek mieliśmy dzień, coś co można byłoby podłożyć pod dzień odwrotu. Ostatnim razem, kiedy tego typu dzień odwrotu miał miejsce na edku, A to było, czy podobny układ miał miejsce na edku? To było tutaj w okolicach, to był 14 listopada, po czym mieliśmy dość znaczący wzrost ceny. Natomiast ja sobie tak popatrzyłem na tego edka, bo jakby na ten moment no nic do tej pory, próbując podłożyć dane, no nic mi nie pasuje za wzrostem na euro, tak? Co może <laughs> oznaczać, że za chwilę będziemy świadkami tego wzrostu na euro-dolarze i ogólnie wartości euro. Ale jedna rzecz, na którą tutaj zwróciłem uwagę i na którą chciałbym Wam zwrócić uwagę, i chyba biorąc pod uwagę, że grudzień to taki może być dobry moment na wyczekiwanie, to popatrzmy, jak ten edek w ostatnim czasie się nam tutaj zachowywał po tym ostatnim odwrocie dnia, co by sugerowało możliwość przetestowania poziomów zbliżonych do 10,80, 10,90 lub nawet próby poszukania tych stop lossów tutaj, jeśli chodzi o maksy z 21 listopada. Ale to nie tylko to, to również wcześniejsze podbicie, kiedy robiliśmy kwestię tego tutaj czegoś na wzór podwójnego szczytu, również mieliśmy taki sam dystans pokonany. Jakby to ma szansę potwierdzić. Zresztą to nie jedyny taki przypadek, kiedy euro, jeśli zaczęło zyskiwać, to zyskiwało taki dystans, tak? Teraz daleki jestem od tego, że pokazując tego typu układy na euro sugerować longi, ok? A raczej z perspektywy niedźwiedzi, gdzie próbować się przyczaić, gdzie spróbować znaleźć to swoje dobre miejsce. Natomiast, czyli okolice 10, 81, 11 stopy, no gdzieś jest tutaj szansa na znalezienie tej podaży. Zrzućmy sobie może w ten sposób belkę. Natomiast rzeczywiście, jeśli ktoś chciałby ewentualnie gdzieś z tyłu głowy ma ten taki układ prowzrostowy na edku i chciałby to wykorzystać, to jeśli już, to ewentualnie szukałbym tutaj z perspektywy edka over-under, czyli cofnięcie, przetestowanie środowych minimów, przetestowanie tego, z czym mieliśmy do czynienia tu i tu, czyli jeszcze raz okolice 1,10, 1,9, 95. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć.